Prośba do młodszych pokoleń, nie skreślajcie nas jeszcze, ponieważ mamy się czym podzielić. Jest tego sporo, jest sporo tych doświadczeń, wiedzy. Nazywam się Mirosław Steć, mam 59 lat. Obecnie pracuję jako Business Development Manager na Europę Wschodnią dla niemieckiej firmy Recalo. Jest to firma zajmująca się rozwiązaniami logistycznymi kierowanymi do różnych branż. Generalnie rzecz biorąc, chodzi o wynajem i obsługę paletopojemników, które zabezpieczają produkty, które są w nich przewożone i oferują szeroko pojętą ochronę przed wpływami środowiska i czynników zewnętrznych, a także poprawiają efektywność gospodarki magazynowej. Wcześniej zajmowałem się wieloma innymi rzeczami. Pracowałem, w sumie moja kariera trwa od 1985 roku. Rozpoczynałem ją wtedy w dużej poznańskiej firmie H.C. Gielski. Trafiłem do biura handlu zagranicznego, gdzie zajmowałem się eksportem części zamiennych do silników okrętowych na rynki zachodnioeuropejskie. Była to wspaniała szkoła zawodu. Przypominam osobom niepamiętającym tamtych czasów, że 85 rok to była głęboka komuna, to były braki wszystkiego, to był brak kontaktu z językiem, z językami, a moja praca dawała mi możliwość rozmawiania, pisania, spotykania się z osobami mówiącymi po niemiecku, po angielsku, nauczenia się czegoś nowego. Także wspominam to z bardzo dużym sentymentem. Jakiś czas później trafiłem pewnie jako jeden z pierwszych Polaków do Tajlandii. Pracowałem w firmie handlowej, która zajmowała się eksportem wszystkiego. Wtedy z Tajlandii wysyłało się wszystko wszędzie. Była tam odzież, była tam żywność, były tam zabawki, różne artykuły gospodarstwa domowego. I ciekawe było to, że zarządzałem zespołem miejscowych ludzi, Tajów. To było duże doświadczenie międzykulturowe, gdzie po raz kolejny miałem okazję nauczyć się bardzo wielu rzeczy i sprawdzić się jako menedżer, jako osoba prowadząca biznes, także super. A po powrocie Był to akurat czas dużych przemian w Polsce. Trafiłem do firmy CPC Polska, która później została przekształcona w Best Foods, a obecnie należy do Unilevera. Byliśmy pierwszym zespołem handlowym, który wprowadzał na rynek markę Knorr. Rozwijaliśmy markę Amino, wprowadzaliśmy majonez Hellmann's. Są to produkty, które należą jeszcze dziś do liderów swojego rynku, a my wtedy zajmowaliśmy się takimi również strasznie ciekawymi rzeczami, jak wprowadzanie nowoczesnego marketingu, wprowadzanie nowoczesnych sposobów sprzedaży na rynek polski. Pamiętam, kiedy pojechałem po raz pierwszy do jednego z klientów we wschodniej Polsce, tam bardzo się zdziwiono, mówiąc, że z firmą Amino współpracujemy od dziesięcioleci, ale jeszcze nikt nigdy tutaj nie przyjechał i jak to właściwie jest. Także bardzo ciekawe doświadczenia, bardzo sympatyczne, również nauka wielu nowych rzeczy. I przechodzimy płynnie w okres, kiedy w Polsce zaczynała się dokonywać restrukturyzacja całego handlu. Mówimy o przejściu z modelu, gdzie były setki tysięcy niezależnych sklepów w różnych branżach i mnóstwo hurtowni. Wtedy sposób na biznes to było posiadanie hurtowni, także one powstawały w każdym miejscu, gdzie była jakaś możliwość postawienia hali i dojazdu samochodem ciężarowym. Także pamiętam bardzo dobrze, kiedy to wszystko przekształcało się z takiego modelu bardzo przaśnego i siermiężnego w profesjonalny, z chłodzeniem, z systemami komputerowymi i tak dalej. A to już obserwowałem, będąc dyrektorem sprzedaży i marketingu w firmie Hochland, która w tym czasie zaczynała się na polskim rynku rozwijać. No i niepostrzeżenie spędziłem tam w sumie 16 lat, ponieważ jakiś czas później zostałem dyrektorem generalnym firmy. Również ekstremalnie ciekawy okres w moim życiu, ponieważ tak się składało, że miałem okazję wprowadzać w życie wszystko to, czego się wcześniej nauczyłem. A więc byliśmy bardzo aktywni już wcześniej, już w CPC też, jeśli chodzi o reklamę telewizyjną, o bardzo, bardzo szerokie spektrum działań reklamowych. Mam na myśli outdoor, mam na myśli wtedy jeszcze funkcjonującą prasę fachową czy magazyny.
Więc było tego bardzo dużo. Ze strony handlowej na rynku zaczęły się pojawiać sieci handlowe z zachodu. Na początku było to zjawisko bardzo takie pojedyncze, egzotyczne. Później te sieci zaczęły być faktycznie sieciami. Pojawiły się sieci dyskontowe. Zmienił się model zakupowy w Polsce. Temu wszystkiemu towarzyszyło całe spektrum innych przemian związanych ze sposobami funkcjonowania firm. Dziś pewne rzeczy wydają się już anachroniczne bądź nie do przyjęcia, ale właśnie komfortem osoby mającej dłuższe doświadczenie jest to, że widzi się, że pewne rzeczy się ciągle zmieniają. Są różnego rodzaju mody, nie tylko mody w ubieraniu się, ale również mody w zarządzaniu. Pojawiają się nowe trendy, nowe narzędzia. I ważne jest, żeby nie postrzegać ich jako już taki zamknięty etap rozwoju, tylko widzieć, że jest to element jakiejś większej całości, to służy czemuś, bo na przykład jeżeli ja cofnę się do moich początków działalności zawodowej, jednym z podstawowych narzędzi pracy była maszyna do pisania. Maszyna do pisania taka mechaniczna, nie elektryczna. Później pojawiły się elektryczne. Pojawiło się całe oprzyrządowanie do tego, jakieś korektory, żeby zamazywać białym lakierem jakieś błędy, które się ewentualnie popełniało. I były maszynistki, które jakieś dłuższe teksty ręcznie pisały. Więc pokoje były pełne takiego stuku, tego bu, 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 bu. Czcionki z tych klawiszy uderzających w wałek maszyny. Później nagle to zniknęło. Pojawiły się komputery, które początkowo służyły głównie jako maszyny do pisania i drukarki igłowe, które też tak dość hałaśliwie pisały. I można się było zatrzymać na etapie postrzegania tego jako wow, coś nowego, co kompletnie rewolucjonizuje świat. Owszem, rewolucjonizuje, ale jest to cały czas sposób wprowadzania danych. Dziś mamy już znacznie doskonalsze komputery, znacznie doskonalsze oprogramowanie, ale nie zapominajmy, że to służy do zbierania i opracowywania danych. Wspinając się na górę drabiny organizacyjnej, widzimy, że tak, fajnie, że zmieniają się narzędzia. Niektóre są rzeczywiście lepsze od innych, ułatwiają życie, poprawiają efektywność, ale cały czas patrzymy na pewne procesy. Patrzymy na ludzi jako na naszych klientów, konsumentów i oni się nie zmieniają. Oni mają te same potrzeby, co można obserwować na rozmaitych przykładach z dziedziny sztuki na przykład, odkrytych gdzieś tam w jakichś wykopaliskach, ruinach i tak dalej. Ludzie, ich aktywności nie zmieniają się przez tysiące, setki lat. Zmieniają się narzędzia. I to właśnie jest treścią tego, czym chciałbym się podzielić, a mianowicie przeświadczeniem, że wszystko zostało już zrobione, odkryte i jesteśmy na tym ostatnim etapie rozwoju, ponieważ mamy jakiś nowy gadżet, który pomaga nam sprawniej funkcjonować. A to nieprawda, bo ten gadżet coraz szybciej będzie się starzał moralnie i za 2 lata, za 3 lata, za 5 lat małe dzieci będą się uśmiechały, mówiąc, to już jest niefajne, bo jest już coś znacznie lepszego. I my się w tym lepiej orientujemy niż nasi rodzice, nie mówiąc o dziadkach i tak dalej. A więc, proszę Państwa, ważne jest to, żeby przez całe życie uczyć się czegoś nowego, być otwartym na pojawiające się zmiany trendów, narzędzia, przyswajać je, ale łączyć to z szerszym doświadczeniem i oglądem rzeczywistości. I tutaj może zabrzmi protekcjonalnie, ale to się z reguły nabywa z wiekiem, z doświadczeniem. I dlatego prośba do młodszych pokoleń, nie skreślajcie nas jeszcze, ponieważ mamy się czym podzielić. Jest tego sporo, jest sporo tych doświadczeń, wiedzy. I tak jak wspomniałem już wcześniej, to wszystko zatacza pewnego rodzaju kręgi. Więc jeżeli jesteśmy w stanie to widzieć, rozumieć, mamy również rozwiązania. I do tego są nam potrzebni ludzie właśnie z tym bagażem doświadczeń, którzy są skłonni, chętni, chcą się nim podzielić i przez to też czują się potrzebni.